Cześć wszystkim, to są kompania Realtor 3D. My teraz znajdujemy się w miasteczku Xirivella, co się znajduje obok Walencji, tak? I będzie tu się zbudowany nowy budynek. Tak on wygląda do końca roku. Chciałem powiedzieć, że tu mamy mieszkania na sprzedaż 175 tysięcy euro. Tu będzie dwie sypialnie, dwie łazienki, 70 metrów kwadratowych. Gadałem, że do końca roku to się skończą. Potrzeba wpłacić na początek 40 tysięcy euro, to z wszystkim, tak, i później do końca roku wypłacić wszystko, co mamy. Co mi się podoba, że tu jest miejsce parkingowe, też włączone w cenę. Bardzo, bardzo dobrze, tak? Mieszkania się znajduje faktycznie może z 5 minut od Walencji i to możemy kupić na przykład na wynajem albo dla życia, tak, bo jest dwie sypialnie, dwie łazienki, to jest bardzo dobrze. Tak wygląda ulica, co my mamy obok. Obok mamy park duży, to ja później pokażę. Mamy też tu szkołę, wszystko, ja powiedział, bardzo, bardzo wygodniej to kupić teraz, bo później ono wyrośnie w cenie, tak? I możemy gdzieś 1100, 1200 to robić na wynajem. Mamy taki park obok tego mieszkania, zobaczcie, bardzo duży. Możemy tutaj pochodzić z dzieckiem, tak, coś zobaczyć. Takie wszystko zielone, mamy takie zony, tak, w tym miejscu. Widać, że jest bardzo duży ten park. Tak, patrzymy, że miejsce jest super. Obok też mamy szkołę dla dziecka, mamy sklepy, wszystko są. Możemy zobaczyć jeszcze dodatkowo na lokację, ja to zostawię i Państwo może to zobaczyć. I jeszcze co mamy, bardzo duży centrum, tak, który się nazywa Gran Turia.